Witam. Dziś porozmawiamy sobie o manometrach i troszeczkę o ciśnieniu w ekspresie. Tutaj mamy manometr wyciągnięty z ekspresu Brugnetti mc1 w stanie, jak widać, nie najlepszym. Ja już go zdążyłem rozebrać, ale mniej więcej opowiem, jak to w środku działa. I może zacznijmy od wyprowadzenia. W tym miejscu mamy wyprowadzenie o średnicy 1/8 cala według standardu BSP, czyli według standardu British Standard Pipe. Dokładnie mówiąc, to jest BSPP. I BSPP oznacza British Standard Pipe Parallel, czyli jest to brytyjski standard rurowania o przekroju gwintu równoległym, to znaczy, że się nie rozszerza. Jest jeszcze drugi rodzaj standaryzowania, czyli BSPT, czyli tampered. I chodzi o to, że to jest wtedy przekrój mamy stożkowy. Dokręcanie gwintu dociska, uszczelnia nam ten gwint. W tym przypadku mamy standardowy BSP. Ta końcówka miała taką zwężkę, czy właściwie można powiedzieć, że to jest redukcja z 1/4 cala na 1/8. Tak, 1/8 jest mniejsza. Zdecydowanie. I do tej 1/4 mieliśmy podłączony boiler. Po co? Po co mamy podłączony boiler do manometru? Boiler w Brugnetti mc1 to jest wymiennik ciepła. To znaczy, że boiler składa się z głównej komory, o tym już mówiliśmy, ale nadmienię. Głównej komory, w której mamy jakieś tam ciśnienie panujące i to ciśnienie ma, to mówimy o wrzątku. Ciśnienie tam panujące jest mniej więcej w przedziale powiedzmy 1,1, 1,3. Jak zresztą widać nawet na samym manometrze zaznaczono mniej więcej ten przedział jako kolor zielony, jako kolor dopuszczalny w ekspresie, w bojlerze. Natomiast niżej to już jest wiadomo, to już jest za mało, za dużo, to jest kolor czerwony. Graniczne, to też jest dość charakterystyczne, z reguły w ekspresach manometry są właściwie w dwóch typach. Pierwszy z nich mniej więcej sięga do 2,5 do 3 bara.
Natomiast drugi typ sięga mniej więcej do 15-16 barów. To jest mniej więcej drugi typ i zaraz powiem, dlaczego mamy dwa różne typy manometrów. Pierwszy z nich dotyczy najczęściej głównej komory boilera i to jest ten, który trzymam w dłoni. Natomiast drugi typ, ten, który sięga do wyższych ciśnień, to są z reguły manometry, które są podłączane do, powiedzmy, że wyprowadzenia grupy parzącej, ponieważ ciśnienie, którym zaparzamy kawę, jest zupełnie inne od tego, jakie ma panować w bojlerze, który jest odseparowany od tej części parzącej. Bo w rzeczywistości wymiennik ciepła to są dwa jakby bojlery. Z tym, że ten bojler, który nam przechowuje wodę do gorącą wodę, którą możemy sobie wykorzystać i generuje nam parę do dyszy spieniającej, to jest pierwszy bojler, a drugi bojler to jest ten bojler, który właściwie jest tylko i wyłącznie ma kształt takiej rury, która przechodzi przez tę główną komorę i ma za zadanie podgrzać szybciutko wodę do temperatury parzenia kawy. I kawa jest parzona, powinna być parzona na powiedzmy poziomie 9 barów. Natomiast w głównej komorze bojlera nie ma potrzeby, żeby takie ciśnienie panowało. Zresztą ciśnienie 1,1, 1,3 bara, które panuje w głównej komorze bojlera, jest utrzymywane po to, żeby właściwie niejako jest to odpowiedź na to, jaka temperatura tam panuje, ponieważ tam musi panować temperatura na tyle wysoka, żebyśmy mieli niekończącą się parę w dyszy spieniającej. Ponieważ te ekspresy, powiedzmy, że profesjonalne, one muszą mieć właściwie nieustający dostęp do pary w dyszy spieniającej, ponieważ no, te ekspresy są przystosowane do pracy w kafeteriach, więc zakładam i producenci również zakładają, że właściwie parzymy kawę bez przerwy i spieniamy mleko bez przerwy. Tam oczywiście są pewne wahania i trzeba się z tym liczyć, że jakieś tam drobne zawirowania mogą następować. Natomiast oczywiście powinno to być utrzymywane na stałym poziomie. Za co zresztą odpowiada Presostat. Presostat ma utrzymywać takie ciśnienie. Spróbujemy sobie zajrzeć do środka, jak to właściwie działa. Budowa jest wbrew pozorom dość prosta. Ja nie będę już się zagłębiał w cały mechanizm przełożenia tych sił, tylko pokażę mniej więcej chociaż, jak to ma funkcjonować. Ta skorodowana osłona jest zdejmowalna. Ja już sobie pozwoliłem odkręcić śrubki. Mamy szkiełko zabezpieczające, które również sobie odczyszczę. I tu sobie odkręcę, jeszcze jest śrubka mocująca. To sobie możemy wyciągnąć. Widać, że tutaj działy się jakieś takie straszne rzeczy, jeśli chodzi o korozję i dostała się tutaj korozja. No, trzeba to będzie wszystko bardzo ładnie oczyścić, jeśli miałbym to wykorzystać jeszcze raz. Ja spróbuję to wykorzystać, jeśli zadziała, to fajnie, jeśli nie, no to kupimy nowy i zainstalujemy. Z manometrami jest też o tyle ciekawa sprawa, że jest bardzo dużo zastępników w podobnych średnicach, więc nie powinno być problemu ze znalezieniem zastępnika. Może nie z tej firmy, ponieważ znalezienie Brugnettiego manometru jest dość trudne. Niemniej no, jest bardzo duży wybór manometrów w tym przedziale. Nie wiem tylko, czy dokładnie taka średnica będzie, ale to jest wszystko oczywiście do zrobienia. O co chodzi? W tym miejscu mamy wejście i przez to wejście dostaje się nam ciśnienie z bojlera, w sensie ten nasz nośnik w postaci pary czy wody. On się dostaje do rurki, która jest zakrzywiona. Tutaj widać, że to jest przejście i to jest zakrzywione. W momencie, kiedy mamy wzrost ciśnienia, następuje odgięcie takiej rurki. Ja spróbuję to zademonstrować. I zaczyna nam wzrastać ciśnienie. Nie wiem, czy to chyba widać. Odginanie tej rurki powoduje odchylanie. Cały mechanizm, który widać w środku, on odpowiada wyłącznie za to, żeby przełożyć to w miarę precyzyjny sposób, to odgięcie na ilość barów. I właściwie na tym kończy się cała filozofia z manometrem. To jest dość prosta konstrukcja. Zbyt wiele się tutaj więcej nie dzieje. Chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby to dobrze skalibrować, żeby nam to prezentowało prawidłowo i tyle. I właściwie tutaj poza samym odczyszczeniem ja nie będę tutaj niczego dotykał. Mam tylko nadzieję, że ta kalibracja nie zawiedzie i że nie trzeba będzie tutaj zbytnio kombinować. W przypadku drugiego manometru oczywiście zasada jest dokładnie taka sama, czyli oczywiście mamy odgięcie i po prostu te naprężenia są większe, ale co do zasady jest właściwie to samo. Manometry można kupować różnych firm i oczywiście one występują w różnych wersjach, mają różne kształty, potrafią mieć kształt prostokątny, mogą mieć różną kolorystykę, więc jest to też, powiedzmy, że kwestia estetyki, jak się to wybiera. Natomiast oczywiście przez to, że producenci są różni, to też są różne ceny manometrów i potrafią być naprawdę wysokie za właściwie funkcję, którą spełniają dokładnie taką samą jak wszystkie inne. Czy jakość wykonania się różni? Być może nieznacznie są jakieś różnice, natomiast kalibracja powinna być dość precyzyjna. To są jakby urządzenia pomiarowe, które mają działać precyzyjnie, powinny być skalibrowane bez względu na to, czy to jest firmy X czy Y. Więc oczywiście można kupować tańsze zastępniki i można je spokojnie wymieniać. Ja mam swojego ulubionego kandydata na manometr i to jest od Gagi Tel. Dość prosty, bez żadnych fajerwerków, bez żadnego dziwnego kolorystycznego jakiegoś ubarwiania. No ale to już to jest mój wybór. Natomiast oczywiście manometry potrafią być w cenach od bodaj 50 paru złotych nawet i do 120-150 chyba złotych, jeśli mnie pamięć nie myli. To jest kwestia wyboru. Oczywiście jest to jeden z elementów, który jest widoczny, więc względy estetyczne są istotne. Więc dla kogoś, kto robi front ekspresu, wybór manometru będzie oczywiście istotny, ponieważ no, to już jak sobie ktoś bardziej upodoba większą kolorystykę, no to to już jest jego sprawa. Natomiast co do zasady, mam nadzieję, że to jest na tyle jasne, że nie trzeba będzie tutaj do tego wracać. Zobaczymy sobie, jak to się odczyści, czy będziemy mogli to sobie wykorzystać. No na pewno ta komora tutaj, tak jak już pokazywałem, ona jest w słabym stanie. To jest oczywiście do wymiany. No nic. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam.